Zaczyna być znowu głośno o paleniu marihuany.
Tak. To jest dla mnie, no ja palę, oficjalnie się przyznam, 20 lat w tej chwili. Regularnie, nie? Palę, dużo palę, tak jakby niektórzy, dla niektórych to <laughs> bardzo dużo. Ale znam takich, co palą więcej. Natomiast to nie o to chodzi, bo palenie nie jest... Ludzie traktują, ja też się nie godzę na traktowanie palenia jak fajki. To nie jest kurwa fajka. Ja bardziej bym porównał marihuanę, palenie jointów do cygar. To jest coś szczególnego. Dla mnie to jest klasa premium. Nie każdy pali kurwa jak fajki, kurwa jointy. Poza tym nie mówię o paleniu jakiegoś sierfa, <laughs> tylko o prawdziwej marihuanie. Dzisiaj w Polsce często ludzie palą syf robiony przez Wietnamczyków, kontrolowany przez policję. O tym wie dużo osób. Niewiele osób mówi o tym głośno. I trują tych ludzi. Jest dziwna polityka antynarkotykowa. Zresztą nie chce mi się o tym aż tak zagłębiać, bo wszyscy wiemy, co mówią codziennie. Natomiast sam osobiście staję się rolnikiem, bo odziedziczyłem pole po dziadku. Sam uprawiam konopię siewną w tej chwili, legalną.
No nie żartuj, no to teraz jeżeli to powiesz, to będziesz miał policję na karku.
Tak. Nie, nie, legalna konopia siewna. W tym kraju, w tej chwili pracuję z Instytutem Włókien Naturalnych. Konopia siewna, niewiele sobie pewnie osób zdaje, jest w tym kraju legalna. Premier was okłamał, mówiąc, że wybierzcie sobie innego premiera, bo nie będzie legalny. Jest. Konopia siewna, tak zwana cannabis sativa L, jest legalna w Polsce. Zresztą zbudowaliśmy, Ameryka została zbudowana na sativie. Kiedyś była kara więzienia za to, jak nie sadziłeś konopi w Ameryce. W Polsce byliśmy potęgą w 50. latach, jeżeli chodzi o konopie w Europie. Byliśmy największą potęgą. To jest duży przemysł, 25 tysięcy zastosowań. Dzisiaj ludzie sobie nie zdają, że konopia jest możliwością wyjścia, żeby świat wyszedł z tego dziwnego zakrętu, w którym się znajduje, jeżeli chodzi o zanieczyszczenie środowiska. Przecież to jest pełna ekologia, z tego robisz biopaliwa, z tego robisz jedzenie ekologiczne, które dzisiaj wszystkie badania wskazują. To nie jest to, że my sobie gadamy tutaj i ja wymyślam ci historię. To jest jedyny lek, który hamuje rozwój stwardnienia rozsianego. Jedyny, który jest w tej chwili udowodniony badaniami. Tak samo jeżeli chodzi o komórki rakowe. To jest dużo, można mówić, jeżeli chodzi o leczenie się, konopia ma wiele zastosowań. Konopia indyjska, tak samo konopia właśnie ta, o której mówię, sativa, tak samo można wszystko z tego robić. Samochody, którymi jeździcie, wszystkie samochody na świecie zawierają konopie. Niewiele osób sobie zdaje. Fotele zawierają elementy z konopi.
Czyli ty jesteś osobą, która uważa, że w Polsce...
Uważam, że to jest dla gospodarki. Zresztą nie tylko ja uważam. Wystarczyło przejrzeć ostatnie expose premiera. Uważam, że źródła odnawialnej energii są priorytetem dla państwa.
Ale nie, jemu nie chodzi o to. <laughs> Jemu chodzi o palenie jointa.
No ale my traktujemy, wiesz, to jest tak... Ja wiem, że widać to media.
Publicznie palisz jointa teraz?
Tak, palę. Palę.
Nie masz wezwań na policję, do prokuratury?
Zdarzają się różne sytuacje. No nie staramy się oczywiście obnosić z tym, bo to jest w tym kraju grozi więzienie do 3 lat. Natomiast często wyjeżdżam do krajów, w których to jest legalne i palę sobie tam. Nie ukrywam, jestem przestępcą, tak. Łamię konstytucję, ale jak kiedyś ktoś powiedział, i zresztą ostatnio konopie często o tym mówią, jeżeli Prawo stoi tak jakby w sprzeczności z wolnością, to prawo będę łamał. Jeżeli dla mnie, bo dla mnie wolność to między innymi nie mówię, że to są jointy. Też są jointy, rozumiesz? Ponieważ ja nie piję alkoholu. Od kiedy zacząłem palić marihuanę, rzadko piję alkohol. U mnie ludzie, którzy mnie znają, <laughs> wiedzą, że ja alkoholu od bardzo dawna nie piję. Popijam sobie czasami, jak jestem na imprezie, nie wiem, napiję się szklankę whisky, koniaku, napiję się z kumplami czasami wódę gdzieś tam jak pójdę, ale nie chcę się, tak jakby to jest drobna część, ja wolę palić. Osobiście wstaję rano, wyniki badań mogę przedstawić, mam rewelacyjne, ja nie choruję przez całe prawie swoje życie. Zresztą wielu moich znajomych, którzy zaczęli palić marihuanę medycznie, mam kumpli, którzy byli alkoholikami przez całe długie lata, a dzisiaj nie są alkoholikami tylko dlatego, że palą marihuanę. Zresztą w wielu krajach stosuje się marihuanę jako środek do wyjścia z alkoholizmu i z innych ciężkich narkotyków. Więc jest to jakieś, wiesz, ja nie chcę doktrynować ludzi, nie chcę ludzi namawiać do czegoś, do czego oni są przekonani. Ja nie namawiam ich do tego. Ja znam prawdę po prostu, która, wiesz, no, od wielu lat interesuje mnie ten dział. Przez to też chcę uprawiać na dużą skalę konopię siewną. Chcę być nawet i potentatem, powiem otwarcie, jeżeli chodzi o konopie. I chcę produkować w tej chwili, jesteśmy w fazie przygotowywania wody konopnej w Polsce, która jest dość zdrowa, ma wiele zdrowych jakichś tam aspektów po wypiciu jej. Tak samo chcemy wejść, robić ekologiczny brykiet, który jest dużo lepszy od drewna. Nie wiem, czy ludzie sobie zdają sprawę, że z odpadów konopi siewnej robi się brykiet, który oddaje więcej ciepła niż drzewo, dużo więcej niż drewno. Jest w pełni ekologiczny. No jest bez porównania. Po co wycinać drzewa, które rosną kupę lat, jak ścinasz trawę raz w roku i masz cały ten.
Mówisz tak, jakbyś był jarany <laughs> rzeczywiście na tym punkcie.
Nie, dzisiaj nie jarałem, ludzie. Dzisiaj nie. Ale taka jest prawda. Wystarczy, to jest śmieszne, że to jest na wyciągnięcie ręki. Ludzie nie muszą jakoś kończyć specjalnych szkół, żeby o tym wiedzieć.
To jak myślisz, czym się to skończy w Polsce?
W Polsce musi się skończyć. Na świecie się kończy to legalizacją. Coraz więcej krajów przyznało się oficjalnie, że największym błędem była war on drugs, wojna z narkotykami. Bo wojna z narkotykami, zresztą to wystarczy zadać sobie bardzo podstawowe pytanie, komu na rękę są narkotyki? Pomyślcie sobie, marihuana. W tym kraju, jak wprowadzą legalną marihuanę, nie przybędzie ludzi palących, pamiętajcie. Marihuana nie jest dla dzieci. Dlaczego kurwa dzieci się wyciąga? Czy wy jak mówicie o alkoholu, czy jak ktoś wyciągacie kurwa co dzieci na to? Nie. Kiedyś może się robiło, teraz czeka to marihuanę. Marihuana nie jest kurwa dla dzieci. W ogóle nie wiem dlaczego kurwa, a dałbyś to swojemu dziecku? Nie, bo moje dziecko jest dzieckiem, kurwa. Osoba dorosła może napić się piwa albo zażywać jakieś leki, bo masz narkotyki większe masz w pierwszym kiosku, co wejdziesz, jeżeli chodzi o leki. Umiera w chuj ludzi, od marihuany jeszcze nikt nie umarł, ale przybliżając temat, o którym zacząłem mówić. Znaczy państwo, które wprowadza legalizację, załóżmy tak jak Hiszpania, Czechy, wiele państw w Europie w tej chwili, daje ci możliwość tego, żebyś miał ileś gram przy sobie. W Anglii jest w tej chwili 100 gram, 9 drzew możesz mieć na chacie po legalu. Ponieważ uważają, że to jest lepiej. Mniej ludzi <laughs> zaczyna nagle palić. I tutaj jest cały pies pogrzebany, jeżeli chodzi o państwo, bo jeżeli masz w domu 3 krzaki i palisz, Nie musisz iść do dealera. Jednym ruchem państwo likwiduje wszystkich dealerów marihuany w całym kraju. Wiecie, dlaczego w Czechach nie ma Wietnamczyków, a u nas są? Ponieważ w Czechach nie mają biznesu, od kiedy legalne jest zioło. Od kiedy się nie karze za zioło. Ludzie mogą sobie sadzić krzak. Po chuj mu kurwa dealer w bramie z chujowym syfem, który mu rozpierdoli płuca i wszystko, nie wiadomo co tam jeszcze ma. Jak on w domu ma ekologicznie uprawianą trawę, która jest trawą medyczną i sobie pali swoją własną, nie musi się przejmować, ukrywać się po bramach jak przestępca, żeby kupić to co wy, kurwa, piwo, fajkę i tak dalej, bo to jest jeszcze mniej szkodliwe. I tu jest kurwa największy problem, wiesz, państwo próbuje oszukać człowieka, bo to jest podstawowe pytanie, które powinniście zadać politykom. Dlaczego nie chcą zlikwidować dealerów? Dlaczego dla nich jest to tak duży problem w likwidacji dealerów i mafii w Polsce narkotykowej? Jednym ruchem ją mogą zamknąć. Legalizacja. Przecież więcej ludzi nie zacznie palić, tylko będą palić ci, co i tak palą. Nowych nie przekonają. My, wiesz, to nie jest tak, że nagle ludzie się rzucą na to. Nie, wszystkie badania w Czechach i tak dalej potwierdzają coś przeciwnego totalnie. Są badania przecież na to. Państwu nie zależy na tym. Należy zadać sobie pytanie, dlaczego państwu na tym nie zależy, żeby zniknęli dealerzy. W Hiszpanii zrobili, powiedzieli otwarcie politycy, że nie chcemy, żeby obywatel w bramie spotykał się z przestępcą i żeby był jakikolwiek styk przestępczości z normalnym obywatelem, bo dla nich jest to chore. Proste pytanie, nie? Przecież ja nie muszę palić. To, że ja się zgodzę dzisiaj, jakby było piwo zakazane i ludzie by chcieli pić to piwo, czy ja bym chodził na pikiety i mówił, nie, bo kurwa nie wiem, co będą robić po tym piwie? Nie, skoro chcą, niech mają to piwo, niech sobie piją, nie? Także wiesz, no, tym bardziej, że badania już są od wielu lat prowadzone. Poza tym trawa istnieje tysiące lat, bo w Ameryka została zbudowana, tak jak mówiłem, przecież na Gandzi. Kiedyś była ustawa, w której centralnie się mówiło, że jeżeli posiadasz pole i jakiejś określonej części nie wysiewasz konopią, to idziesz siedzieć, bo to jest, wiesz, działanie na szkodę państwa. Także wiesz, to czas się zmieniło, od kiedy weszły duże koncerny. Weszedł koncern bawełniany, koncerny tytoniowe, różne rzeczy maczały w tym palce, żeby tylko trawa zyskała status wroga. Zresztą w 20 lat w Ameryce to Ameryka robiła to sprytnie, bo pokazywała filmiki, po którym ktoś zajarał jointa i od razu zabił swoją żonę.
Michał, to mu powiedz, że możemy stanąć już.
<laughs> Także wiesz, jak możesz po joincie w ogóle mieć jakiekolwiek zachowania agresywne? Nie znam takiego przypadku, chyba że po tym takim szajsie, kurwa, sprzedawanym przez nasze służby specjalne. <laughs>
Ostre masz pogląd na to.
No mam, no ale no, znaczy to nie są ostre poglądy, to jest, no jest taka rzeczywistość. Staram się tak jakby nie koloryzować jej i staram się mówić o tym, jak jest. No, akurat to mnie dotyczy, więc mówię o rzeczach, na których chyba się znam, na co dzień z nimi obcuję, więc... Ale nikt nie słucha takich rzeczy, co to kogo kurwa obchodzi tam, wiesz. To jest banda ćpunów, która się interesuje z legalizacją marihuany. Nawet zwykły Kowalski sobie nie zdaje, ile by to dobrego było dla niego tak naprawdę. Jak dużo zyskałby on, kiedy by to weszło pod ustawę i by faktycznie była legalna marihuana. Jego by to, wiesz, też sobie nie zadają te matki, wiesz, bo duża była taka rozmowa, pamiętam, krzyczeli w Sejmie, Mordujecie nasze dzieci i tak dalej. Nie, oni mordują przez to, że nie dopuszczają tego, mordują swoje dzieci, bo te dzieci kupują na ulicy zanieczyszczone najgorsze gówno. Naprawdę przebadajcie sobie, kurwa. Zresztą wystarczy zrobić, badania są. Robiła chyba Konopie robiły kiedyś badania. Co jest w dzisiejszym ziole, który kupujesz od dealera w bramie? To wy w ogóle w tej chwili, nie dopuszczając ustawy w tej, której jest kontrolowane zioło i nie ma, wiesz, kontroli jakości, doprowadzacie, że dzieciaki mogą po całym czasie mieć problemy z oddychaniem i tak dalej. Też jak są stereotypy, mówią, no przecież astma w ogóle, wiesz, jeszcze palić. Marihuana jest przecież, kurwa, na astmę jednym z głównych leków. No, THC ma korzystny wpływ, zalecza się astmę przecież. No ludzie, wiesz, to są pewne stereotypy, o których zaczęliśmy gadać na wejściu, nie? Są stereotypy, ludzie w nie wierzą i trudno jest w Polsce zmienić to na to, żeby nagle ludzie uwierzyli w cokolwiek innego, ale nie podobała mi się też przez długi okres polityka dziennikarzy, też zakłamywanie, bo to wiesz, nie mówię, żeby namawiać, ale jak już piszą, niech piszą uczciwie o dwóch stronach, nie? A długo nie pisało się o dwóch stronach, mówiło się tylko o tym, jakie to jest złe i w ogóle nastawienie było jakieś dość dziwne. W tej chwili się trochę zmienia.